Cześć, witajcie na Wrzos Fishing T V w kolejnym moim poradniku, w którym oczywiście wiązania haczyków ciąg dalszy. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak w prosty sposób za pomocą dwóch wykałaczek zawiązać haczyk z żyłką. Niestety okazał się niezbyt skuteczny przy użyciu plecionki. Natomiast w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać bardzo proste, bardzo skuteczne, ale zarazem bardzo tanie narzędzie do wiązania haczyków i nie tylko. Azjaci nazywają to urządzenie lollipop. Cokolwiek to znaczy, uwierzcie mi, nie wiem, co to znaczy, ale wiem jedno. Jest bardzo tanie, bardzo skuteczne, ale przede wszystkim bardzo proste do wykonania. Dlatego zapraszam Was do dalszego oglądania tego odcinka, a jeżeli się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki pod filmem, no i oczywiście zasubskrybować mojego kanału. Do wykonania wiązarki będziemy potrzebować kawałek rurki plastikowej, ostry nóż, taśma izolacyjna, kawałek papieru ściernego. Za pomocą noża w odległości około centymetr od końca naszej rurki ścinamy w taki oto sposób. Teraz obracamy naszą rurkę i z drugiej strony już jakieś trzy milimetry robimy podobne nacięcie.
Uzyskujemy coś takiego. Teraz delikatnie papierem ściernym, delikatnie fazujemy te ostre krawędzie. Możemy też delikatnie nożem sfazować te krawędzie. No i pierwsza część naszej pracy zakończona. Teraz na drugim końcu robimy podobne nacięcia, nieco mniejsze. Nasza wiązareczka y, praktycznie jest wykonana, ale żeby dobrze leżała w naszych palcach, w naszej dłoni, e, zrobimy taki uchwyt za pomocą taśmy izolacyjnej i gdzieś w odległości od jakiś centymetr od naszego nacięcia zrobimy kilka nawinięć. Nasza wiązarka jest gotowa. Nie pozostaje nic innego, jak przejść do wiązania haczyków.
Haczyk z oczkiem możemy zawiązać na dwa sposoby. Sposób pierwszy. Bierzemy naszą linkę, przekładamy przez oczko. W taki oto sposób przeciągamy. Bierzemy koniec naszej wiązarki. No i zaczepiamy haczyk. Naciągamy, łapiemy od przodu, przeciągamy nasze linki przez rowek. Bierzemy teraz krótszy koniec i zaczynamy nawijać. Od sześciu do dziesięciu robimy zwojów. Raz. Nawijamy w kierunku końca naszej wykałaczki. Teraz koniec naszej linki wkładamy tutaj do rowka i przeciągamy na drugą stronę pod spodem. O. I ściągamy z wiązarki. Teraz delikatnie możemy nawilżyć palce i nasz węzełek troszeczkę tu porozciągamy, uformujemy ładny węzeł i pomału ściągamy. W ten oto sposób powstał bardzo ładny węzeł. Bierzemy za główną żyłkę, za dłuższy kawałek i zaczynamy ściągać w kierunku haczyka.
O. Haczyk zawiązany. Nadmiar linki odcinamy. Haczyk zawiązany. Mocny, pewny węzeł. Sposób drugi. Przekładamy linkę przez oczko w taki oto sposób. Przeciągamy. Zostawiamy sobie tutaj dosyć dłuższy kawałek, około możemy dziesięć centymetrów. Bierzemy teraz naszą wiązareczkę. Układamy sobie tutaj nasz haczyk. O, tutaj z boku. W taki oto sposób. Linkę umieszczamy w rowku od spodu i nawijamy od sześciu do dziesięciu i w kierunku oczka. Zwoje gotowe. Bierzemy koniec linki, umieszczamy w naszym rowku, przeciągamy. O, przeciągamy i ściągamy. Troszeczkę sobie tutaj uformujemy nasz węzełek. Możemy porozciągać go troszeczkę. O. No i zaciągamy. Węzeł gotowy. Dociągamy.
Dociągamy do oczka i mocniej. Węzeł wykonany. Nadmiar linki możemy oczywiście usunąć, ale jeżeli ktoś łowi na metodę włosową, w ten sposób ma również przygotowany włos. Nie pozostaje nic innego, jak uwiązać stoperek w odpowiedniej odległości od haczyka i mamy przygotowany haczyk pod metodę włosową. Jeżeli nie, możemy nadmiar linki odciąć i mamy haczyk w bardzo fajny sposób zawiązany, pewny węzeł. Bierzemy wiązarkę, żyłkę umieszczamy tu w rowku. Zaczynamy nawijanie. Przeciągamy żyłkę przez nasz rowek. Bierzemy haczyk, umieszczamy w środku naszego uzwojenia. Nawilżamy nasz węzeł, palce rozprowadzimy troszeczkę, żeby uformować ładny węzełek. Troszeczkę poprawimy i ściągamy nasz węzeł. O, dociągniemy to do łopatki. Ustawiamy tak, aby żyłka szła górą po łopatce, a nie pod spodem. Teraz możemy wziąć szczypczyki i dociągamy nasz węzeł. I haczyk zawiązany.
Wiązareczka może mieć zastosowanie również w przypadku, kiedy chcemy połączyć dwie linki, nie wiem, dwie żyłki, dwie plecionki ze sobą, żyłkę, plecionkę. Możemy wykorzystać nas, naszą wiązarkę i przygotować tak zwany węzeł zderzakowy. Bierzemy dwie, dwa końce naszych żyłek, krzyżujemy je, łapiemy na środku w taki oto sposób. Bierzemy naszą wiązarkę, łapiemy, przytrzymujemy nasze żyłki, przeciągamy przez nasz rowek. Bierzemy teraz krótszy koniec żyłki i zaczynamy nawijanie. Ok, kiedy nawój mamy przygotowany, bierzemy koniec żyłki i jak we wcześniejszych przypadkach wkładamy do naszego rowka i przeciągamy na drugą stronę. Teraz ściągamy i formujemy węzełek. Możemy nawilżyć, troszeczkę go tu porozciągać. Teraz lekko zaciągamy. Mamy jeden węzełek gotowy. Bierzemy teraz żyłkę z drugim wolnym końcem. Wpuszczamy między, między nasze wycięcie za wolny koniec. Bierzemy wolny koniec żyłki i zaczynamy nawijanie. Teraz tu troszeczkę obsuniemy, przeciągamy.
I ściągamy. Teraz formujemy nasz węzełek. Możemy zwilżyć. Lekko ściągamy. Dobrze, nasze węzełki mamy wykonane. Teraz oba ściągamy do siebie. Nasz węzeł zderzakowy wykonany.
Jak widzicie, nic trudnego, jeśli chodzi o wykonanie lollipop. No ale co najważniejsze, to, że jest bardzo prosta, no i przede wszystkim bardzo wszechstronna wiązarka do haczyków, no i oczywiście do wykonywania różnych innych połączeń, konfiguracji, jeśli chodzi o stosowane przez nas linki. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. No i oczywiście zapraszam Was do kolejnych moich filmów. Oczywiście zachęcam Was do komentowania moich filmów. Jeżeli chcecie oglądać tego typu poradniki i stanowią one dla Was rozwiązanie jakichś Waszych palących problemów, to oczywiście napiszcie mi w komentarzu. Ewentualnie jeżeli macie jakieś problemy i szukacie na nie rozwiązania, ja będę mógł pomóc, to oczywiście zrobię w tym temacie film, no i pojawi się na moim kanale. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka, za to, że jesteście, no i oczywiście słuchajcie, za wszystkie łapki i subskrypcje. Jeszcze raz Wam bardzo, bardzo, ale to bardzo mocno dziękuję. No i zapraszam Was do kolejnego odcinka.